Cześć, siemano, ja jestem Lokar, witajcie w kolejnym odcineczku na tym kanale z Bedwarsików z Gryziem, który gdzieś się tu skitrał, nie wiem gdzie ty jesteś, Gryziu. O, tu jesteś, dobra, widzę cię.
Cześć.
Siema.
Cześć.
Czy ty teraz jesz?
Nie.
Okej. Okej, uznajmy, że ci wierzę, uznajmy, że ci wierzę. Gramy sobie w Bedwarsiki, tym razem w dwójkę, zobaczymy jak nam pójdzie, bo no dzisiaj niestety Tinexika z nami nie ma. Gdzie ty jesteś?
Obok ciebie stoję, zbieram ten.
A, aha, to jesteś u mnie niewidzialny, jak zwykle.
O, ktoś już skoczył, popełnił samobójstwo, można i tak.
Co jest? Znaczy, no słuchaj, no co kto lubi, nie? Ja tam nie oceniam, ale... Ale chyba średnio opłacalna taktyka, nie? Nie wiem.
Dobra, ja bym powtórzył, yy, no właśnie, ja chciałem budować, chciałem, żebyś ty szedł dalej.
Yy, dobra, to ja tylko buduję tym i mogę gdzieś tam... Yy, po diamenty, tylko potrzebuję trochę żelaza na wełnę, bo, bo mam biedę.
No, leć, leć od razu po diamenty czy tam emeraldy.
Generalnie trochę bieduję, ale zaraz skoczę po diamenty, które są tam i może od razu emeraldy. O, widzę cię, progres! Yy, świetnie czasami działa ten serwer, świetnie. Mm, tak.
Pięknie wręcz, pięknie.
Dobra, to odłożę, to odłożę, to odłożę, to sobie wezmę.
Dawajcie mi żelazo! No.
Dobrze, już nie krzycz, babciu.
Babcia?
Babcia? Nie no, bo dziadek.
Babcia? A. Jaki dziadek?
Nie wiem, wujek Krzysiu.
Nie wołaj go!
<laughs> O, dopiero ogarnąłem.
<laughs> Nie wołaj go! <laughs>
Ty słuchaj, bo ja most buduję.
Czekaj, czekaj. Most? Jestem strażnikiem mostu! Najmądrzejszy z paladynów, oto ja. Ale spójrzcie na mnie, jak ci mówię!
Jestem zajęty!
Poszedł. Żółty jest obok ciebie.
Wiem, widzę, ale nie ma jak tu wejść.
Dobra.
Mm. Ty, bo zieloni to się tak zabudowali, że pierdniesz, to im łóżko normalnie rozsadzi.
Co? Aż tak?
Ta. No, szczególnie jak ty pierdniesz, ale to inna sprawa.
Słuchaj!
<laughs>
<laughs> Listen here, you little shit!
Ej, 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 ale uważaj co mówisz.
<laughs> Ale to, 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 to wiesz, o co chodzi.
Ta, wiem o co chodzi, wiem, wiem, spokojnie.
To.
Yy, dobra, moment, może piecyk ulepszę, żeby szybciej ten, czy lepiej od razu...
Tak, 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 tak.
Czekaj. Dobra, to zrobimy tak i, i tak, czyli mamy piecyk i zbroję. Yy, ja potrzebuję...
Dobra, super. Ja buduję dalej.
Masz też jakieś żelazo wolne? Albo trochę wełny po prostu.
E, mam terakotę.
Yy, dobra, nie, nie, to, to ja sobie wezmę, dokupię wełny. Po prostu chodzi o to, żeby mieć się czym budować i zajumać diamenty wszystkim, kim, komu się tylko da. Yy, to sobie mogę odłożyć. Yy, dobra, i ja lecę dalej na przygodę. Yy, dobra, zieloni już zabudowują tym, yy, endstone'em, już twój bunk nie wystarczy.
Mamy, mamy endstone'em dwie warstwy i teraz terakotą. Jeszcze wełną obłożę.
Yy, dobra, jeszcze drewno i szkło jest spoko. Nie wiem, czy w ogóle czy ty wiesz jak działa szkło na Bedwarsach?
Nie, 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 nie.
Jest wybuchoodporne.
No tak, ale trzeba je zbić ręką, tak czy siak.
No tak, ale no wiesz, no ręką to ktoś musi podejść, zbić to ręką.
A to jest to opłacalne?
No moje tak, bo nikt ci nie walnie fireballem albo tym, T N T.
A, ten, ten deseń, dobra, dobra, ogarnę.
Mm, dobra. Generalnie to ja łażę wszystkim po diamentach i... I spróbuję ich... To nie nam? To też nie nam?
Nie, nie.
Dobra. Y, mogę zaraz mieć małe it, bo jestem w bardzo, bardzo nieprzyjemnej sytuacji. O, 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 o. Dobra, mam gościa. O nie, ma lepszy miecz niż ja. Dobra, dobra, nie, mam go, zrobię go, zrobię go. O, nie uciekaj, gościu, wracaj tu. E, gościu, to mój most! Krzysiu, strażniku mostu! Dlaczego nie chronisz mostu?
Bo chronię łóżko!
Dobra, zabiłem gościa. Nie wiem, co mi to dało.
Eee, Turkus leży, Turkus leży.
Że łóżko, czy...
Drużyna, cała drużyna.
A, to, to ja go zabiłem.
A, no to... To możesz i tak, słuchaj.
<laughs> yy, dobra.
Jak najbardziej.
Dobra, wracam z czterema diamencikami. Może będzie piąty?
Dobra, chcesz to teraz po, możesz sobie pogrindować ten, pogrindować sobie
Uuuu, miałem zapomniałem, że spadłem.
materiały. Możemy się zamienić chwilowo, jak chcesz.
Yy, dobra, tylko wrócę, upewnię się, że wrócę w jednym kawałku i możemy się zamienić. Dobra, mam łącznie siedem diamentów, więc całkiem...
Dobra. Fajnie obudowałem!
Całkiem fajnie, całkiem ładnie. Wiesz, co jeszcze można zrobić? Yy, woda. Woda jest też spoko, bo utrudni i kopanie, i ewentualne wysadzenie tego.
Dobra, tylko ja nie wiem, jak ją rozlać za bardzo, żeby tam było git.
Yy, no po prostu od góry. Yy, dobra, ulepszam miecz. Yy, potrzebujemy jednego diamentu, żeby mieć zbroję na dwójkę. Yy, czy mi stać?
Mm, do załatwienia zaraz.
Yy, dobra, zarąbiście, więc możesz to ogarnąć. Yy...
Biali padli.
Wszyscy padają jak muchy, co jest? Ej, to...
Białych został jeden.
Dobra, yy, potrzebuję jedno złoto, jest jedno złoto, dobra, mam zbroję metalową.
Straci łóżko.
Nie wiem...
Rzuć diamenty gdzieś, rzuć diamenty gdzieś. Idę już.
Yy, dobra, już, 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 yy, rzucam, poszły. Yy, powiem ci, zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Yy, nie wiem, gdzie są emeraldy na tej mapie, nie wiem, gdzie są emeraldy na tej mapie.
Dobra, mamy na tier drugi. Idę ich szukać właśnie, idę ich szukać właśnie. Tylko sobie...
Czekaj, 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 chyba je widzę. Mm, widzisz, widzisz mnie?
No.
To chyba w tamtą stronę, bo tam jest coś z emer- emeraldowymi blokami. Jele, nie potrafię mówić.
Dobra, to idę się tam dostać jakoś.
Yy, dobra, ja sobie kupię chociaż kamienny miecz i będę odkładał złoto, żeby wodą zalać to, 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 to.
Dobra, dobra, teraz ja idę w bój!
A, nie możemy budować, dobra. Yy, Okej, powodzenia, powodzenia, dasz radę, wierzę w ciebie, wierzę w ciebie, ale ty się wypierdzielisz tam.
No.
<laughs>
Yy, zbierz diamenciki, co? Ja idę wprost na emeraldy.
yy, zaraz biorę, tylko chcę zalać to wodą, tak żeby wiesz.
Tak, widzę emeraldy.
A nie, to czyjeś diamenty.
Mhm.
A nie, emerald, dobra, nieważne.
<laughs> Chłopco nie odróżnia kolorów.
Dobra. E, mów mi, zlicz mi ilość emeraldów, którą potrzebujemy, szybko.
Yy, sześć, dwanaście yy, plus osiem, dwadzieścia. Na diamentowe sety i miecze.
Obydwa.
Obydwa. sześć na zbroję, cztery na miecz. Albo trzy na miecz, nie jestem pewien. Wydaje mi się, że cztery.
Dobra, dobra. Szarzy.
Dobra, yy, jedno wiaderko wody poszło. O nie!
Ale ja tu...
O, o nie!
Co?
<laughs> Nic!
Co?
Bo ja rozlałem wodę i prawie mnie zniosła, prawie spadł.
Żyjesz? Dobra. Dobra, dobra, jest dobrze z emeraldami. Jest bardzo dobrze.
Okej.
dziesięć.
O, o, okej, dobra, to, to akurat super. Yy, czekaj, bo kminie.
Szarzy padają. Ktoś tu jest za bardzo taki agresywny, mi się wydaje.
Tym razem to nie my.
Hm. My jesteśmy pacyfistami, my ludzi nie zabijamy.
Znaczy ja w sumie jednego zabiłem.
Spadł! Nikt ci tego nie udowodni, nie było świadków.
Nie no, znaczy, <clears throat> znaczy tak, tak.
On tym, on tym bardziej już świadkiem nie jest.
No w sumie nie ma świadków, nie ma winy, więc coś w tym jest, coś w tym jest.
Dobra, idę z dziesięcioma tymi emeraldami i czterema diamentami.
Mm, dobra, ja musiałem obudować trochę to wełną, bo ta woda to byłaby trochę zdradliwa.
Okej, okej. Dobra, e, rzucam ci to.
Yy,
Trzymaj.
dobra, ile, y, diamenty, emeraldy, dobra. Y, dziesięć, a ty sobie nie bierzesz?
Ile, ile, ja idę teraz po ten, dla siebie.
A, okej, dobra, to dziękuję ci. Yy, to tak. Zbroja y, faktycznie sześć i miecz jeszcze się upewnię cztery. Tak, czyli dobrze, dobrze pamiętałem.
Dobra, drugie tyle.
Ty, ale stary, to ale my jesteśmy teraz przerąbanie mocni.
No, czaję się na żółtego.
Mm, dobra, nie mamy jeszcze diamentów na kolejny upgrade, ale teraz możemy chyba wszystkich w miarę, w miarę klepać. Tak ci powiem. Yy, czekaj, bo ja miałem kupić drugie wiaderko... A, kupiłem drugie wiaderko wody. Tylko jak ja to rozleję, to będziemy mieli kałużę... A wiesz co, ciul, ważniejsze jest ochrona łóżka. Może tu jest niewidzialna ściana? E, nie. Trochę się nam wlało do środka, ale to jest w sumie spoko, bo jak ktoś nam się tu wpierdzieli, to będzie miał trudniej się dostać.
Ile diamentów? I! Dobra, zrzuciłem gościa. <laughs>
No, nie ma ciała, nie ma dowodów, prawda? Yy, dobra, to tak, to mogę odłożyć tu. To sobie wezmę i teraz tak. Trochę wełny. Yy,
Oj, trochę ciężko się stąd wydostać teraz, wiesz?
yy, od nas?
Rzuciłem diamenty, no.
Wiesz co, yy, prawda, ale z drugiej strony yy, jak, jak ktoś się tu wpierdzieli, to też ma trudniej się dostać do naszego łóżka, a my no możemy...
No dobra, wiem, o co chodzi, wiem, o co chodzi. Dasz radę obu-, dasz radę budować to w taki sposób, aby można było łatwiej od nas wychodzić, albo wchodzić do środka, w sensie bazy?
Wiesz co, tu jest, tu jest granica budowania, ale mogę spróbować.
Wiesz. Ile diamentów potrzebujemy jeszcze?
Yy, dorzuciłeś teraz jakieś, czy nie?
Tak, dałem tobie. Rzuciłem teraz na most dwa, szybko bierz. O, cześć gościu!
Yy, ogólnie łącznie...
Jest tu gościu!
Przy...
Szlak! Idzie do ciebie.
Dobra, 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 jestem ready.
To ten cwel, co mnie zrzucił.
No nie wiem, co on kombinuje, teraz mnie chce zrzucić.
Jeszcze kozakujesz?
Jeszcze buchło.
Jeszcze kozakujesz? Nie wiem, co gościu chciał zrobić.
A co robił?
Nie wiem, chyba chciał zabudować? Mnie w sensie? Yy, dobra, teraz powinno być trochę łatwiej z wyjściem. Yy, czekaj, czy jak to rozwalę, to się wyleje? Nie. Yy, nie zrobię tego tak, żeby zupełnie się dało łatwo wyjść.
Dobra, z tej strony będzie normalnie, bo inaczej nie wyjdę.
No musisz przez wodę. Dobra, to jest bez sensu, bo się bawimy.
Tak.
Cyrk. Wypłyniemy. No czekaj, bo tu gościu rozwalił i... U, co jest?
Właśnie chciałem iść to zbudować. Co za geniusz!
Nie, ale widziałeś to?
Nie.
Postawiłem blok i mi zniknął pod nogami.
To u mnie nic nie postawiłeś.
A, świetnie, ale ogólnie to jest nagrane, widzowie widzieliście, możecie napisać w komentarzu, żeby nie było. Ale fajnie, fajnie, bo, bo miecz mi diamentowy poleciał, ale dobra, kij, zaraz sobie pójdę po emeraldy. Gdzie ty rzuciłeś diamenty jakieś?
E, ja już je rzuciłem do siebie do, do chesta.
A, dobra. Mm.
Rzucam kolejne diamenty na most.
Stary przynosi tutaj, nie na most.
Przyszedł. Nie mogę, bo gościu tu się kręci.
Dobra, idę do ciebie. Mm.
Co jest z jego biciem? Co jest do cholery?
Co jest?
No, zaspamił mnie tak dosłownie.
Mm. Zrzuciliśmy się z nim nawzajem. Na szczęście ja miałem tylko trochę wełny i żelaza, więc ja nic nie straciłem, ale on nie żyje.
Dobra, ja, ja idę raszuję po te, po emeraldy.
Dobra, y, ja muszę sobie odkupić y, miecz. Co to jest? A, hotbar, to, to nie, to, to mam wyrąbane. Yy, to... No, jeszcze jedno, na firebola. Albo w sumie nie, wełna ważniejsza niż fireball. Yy, to idzie tu, yy, tu, tu. Ty masz w końcu te diamenty gdzieś, czy, czy tak nie bardzo?
W Ender Chestie.
A, no bo to ja się do nich nie dostanę, a nie ulepszę zbroi, nie? Bez tego.
Idę już z trzema diamentami.
Dobra, ja się wracam.
Uwaga! Nie radzę! Kolegów przyprowadziłem chyba. Bo szli za mną.
Yy, tak, idzie, idzie. Ale zawahał się. Zobaczył mnie, to się zawahał. O, jednak się nie zawahał.
Dobra, co ulepszyć chciałeś?
Yy, zbroję na wyższy poziom. Hop się buduje do góry. Kup fireballa, jak zdążysz i możesz.
Nie zdążę.
Gościu dalej się czai, więc... Dawaj, dawaj, jak możesz. Teraz dopiero się zaczyna...
Co?
Co jest? Do... Co? Ej, gościu... Nie, gościu jest jakiś odpalony. Co to miało być? Ja go biję, on nie odlatuje.
Co to było?
On dostał fireballem, nie odleciał. Jakiś cheater, stary.
Co to miało być?
Nie mam pojęcia. To było dziwne, to było strasznie dziwne. Mm. O, dobra. No nie, nie zrobię tak, żeby stąd łatwiej wyjść. Mm. Chciałem schody zbudować.
Dobra, cho-, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Wrzucam ci dia-, diamenty i emeraldy.
Jestem tu. Y...
Trzymaj.
A sobie, sobie zbroję kupiłem tą diamentową. Znaczy emeraldową. Znaczy no, za emeraldy diamentową.
To, dobra, to trzymaj na razie, kurde.
Dobra, wrzucam do Ender Chesta, żeby się nie zgubiły i ulepszam nam od razu zbroję na czwórkę. Mamy teraz? Trójkę, przepraszam, trójkę. Yy, został jeden, to heal poola od razu nam tu biorę.
Mhm.
Yy, więc jesteśmy tu dosyć ustawieni. To odłożę, to odłożę. Mam tylko yy, te wełnę i miecz przy sobie, więc mogę iść jakąś podróż i, i zobaczymy, co z tego przyjdzie. Ten różowy mnie zastanawia, trzeba będzie go wyeliminować, bo gościu, no cheatuje ewidentnie.
Mm, dobra. Ci żółci też są cięci, powiem ci. Ten jeden.
Tylko ten żółty... On, on po prostu chyba ogarnia, ale ten różowy to, to wyglądało normalnie, jakby kantował, jakby jaki, czegoś używał.
No też prawda. No, mówię, dosta-, to, to nie wiem, nie wiem, czy to był lag, czy nie, ale dostał i...
To nie no, on dostał fireballem, zaczął lewitować przez chwilę, potem spadł, zaczął się budować do góry, ja go biję i go nie odrzuca w ogóle. Jakiegoś antynoka miał.
Masz to, ma, masz to nagrane w razie czego, nie?
Tak, mam to nagrane. I to jak dostał fireballem i to jak go biłem. Więc, no, gościu, <laughs> masz pecha. Nie wiem.
Dobra.
Szczerze, ale powiem ci, że chyba jeszcze nigdy nie spotkałem się z takim zagraniem w Minecrafcie.
To było dziwne, mega dziwne.
Tak jak w Minecrafta gram już mega, mega długo, jakby nie patrzeć, to... Nie, nie wiem, wiesz co to...
O, róż-, różowy z żółtym się bije, oho.
No to coś mi się wydaje, że różowy to wygra.
O. Dobra, związek już mi upadł.
Mm, dobra, gdzie są emeraldy? Tu? Chyba tu.
Mhm, tak tam będą, tak, dokładnie tak. O! Różowy przez żółty zniszczony łóżko, uch.
O, dobra, git. No to karma go dopadła.
Dobra.
Mam dwa emeraldziki. Czy tu są tylko dwa, czy tu jest ich więcej?
Mhm. Na dachu obok jeszcze będzie.
Y, na dachu obok.
Różowi padli. I to ten sam żółty ich rozwalił, co? Ten, który był tak cięty na nas, ty.
Okej. Ty, ale żeby on zaraz do, do nas nie poszedł, bo nikogo nie ma. Wiesz co? Powinniśmy wracać. Szybko.
Wróć, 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 ja pilnuję.
Yy, pilnujesz czego?
Jest... <laughs> Żółtego.
A, okej, dobra, bo, bo nie, nie ogarnąłem. Gdzie on w ogóle jest?
U żółtych w bazie? Albo różowych? To są chyba żółci? Tak, żółci.
Dobra, ja...
Coś dziwnego buduje.
Yy, co buduję? Mam się bać?
Ciężko stwierdzić, co to.
Czekaj, gdzie? U których? U żółtych?
U siebie, no.
Ty, widzę wodę, która tam... Czekaj, idę to...
Tak.
Co to jest?
Ile emeraldów mi jest potrzebne jeszcze raz? Dla mnie?
Ja wiem, co on zrobił. Yy, sześć na zbroję, cztery na miecz. Ja wiem, co on zrobił, stary. Tu chodzi o to, żebyśmy nie byli w stanie mu łatwo wody, wiesz, zabudować.
Mhm. Powtórzysz to u nas w sumie?
Mm, mogę. Yy, zaraz, już idę to zrobić. Yy.
Tylko to muszę w sumie zabudować tą wodę, którą mamy teraz. Ty, czemu mamy zabudowane... A, bo tu jest tak przejście. Okej, nieważne, nieważne, jestem kretynem, bo sam to zrobiłem. Yy, dobra, poczekaj. Co jest? No znowu miałem jakiegoś dziwnego laga. Co, coś się tu dzieje? Nie tak jak powinno. Yy, masz jakieś diamenty?
Tak, mam dwa i idę z siedmioma emeraldami.
Dobra, ja mam pięć emeraldów, więc... Yy, kozacko.
Osiem emeraldów.
Mm. Czekaj, ty masz oś-, ty masz osiem.
I dziewięć emeraldów. Tak.
dziewięć?
Mhm, już teraz tak.
Ja pierdzielę, to mamy czternaście, sześć, yy, no to...
Czerwony bije się z żółtymi, dobra.
Dobra, y, co ja miałem zrobić? Yy, wodę. Wodę miałem zrobić, dobra. To kupuję wiaderko. Yy, weł... Wełną to zabuduję, w sumie chyba wystarczy, nie? W sensie, żeby tą wieżę postawić.
Hmm, chyba ta.
Dobra, kupię od razu to i to, bo to tak coś...
Czerw- żółty sam jedzie dwóch czerwonych naraz.
Dobra, zaczynam myśleć, że żółty może też być trochę mniej uczciwy niż się spodziewałem.
Tak, zdecydowanie. Rzuć mi diamenty, które masz.
Yy, czekaj, yy, są w enderchestie. Woda zaraz powinna zniknąć. Yy, rzucam ci i diamenty, i emeraldy.
Dawaj szybko.
Nie wyłączyłem face'a, ale dobra, to jest. Yy. Dobra, i robię...
Jeszcze jeden diament, szlak.
Nie mam, musisz iść. Ja robię tą, tą powódź tutaj. Yy, myślisz, że na takiej wysokości wystarczy?
Nie patrzę teraz.
Dobra, wylewam!
Tak, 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 powinno być git.
Mam tylko nadzieję, że ała będzie działać. Uhuhuhuhuhu. Czekaj, bo zaraz pójdę pływać. O, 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 ja tam nie chcę.
Skoczysz, skoczysz po jeden diament?
Y Powiedz, że to ty.
Kurde! Upuściłem fireballa.
Ja pierdzielę, stary, myślałem, że nas atakują, a ty tu upuściłeś fireballa.
Zdarza się najlepszym, słuchaj.
Znowu! Wiem, zdarzyło mi się ostatnio na odcinku chyba u Sinoxa.
A, no to...
Ale fajnie się wyzywa innych, szczególnie za błędy, które sam popełniasz.
Egoista.
To się hipokryta nazywa, a nie egoista.
Hipokryta wręcz.
Nie no, oczywiście żartuję, żeby nie było.
Daj to, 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 daj to.
Yy, trzymaj, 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 no już ci daję, nie krzycz na mnie, bo się zestresuję.
Da Będę krzyczał, bo mamy tier czwarty pancerza teraz.
Yy, masz emeraldy jeszcze?
Nie. E, mam cztery.
O, to idealnie. Bo ja generalnie spadłem na głupi...
Idę na wojnę z żółtym.
O stary, życie ci niemiłe?
Tak.
A, <laughs> przyznajesz to wprost, okej. Okay.
Bez zawahania.
Dobra. Mm, trzy, cztery...
Ja chcę do mamy.
Stary, nie w tym momencie, jesteśmy na wojnie, teraz się nie płaczę za mamą.
Jesteś tego taki pewien?
Nie, ja też chcę do mamy. Dobra, ja tą wieżę rozkopię z wełny, żeby nie mieli tak łatwo.
Mam wrażenie, że będę tego zaraz strasznie żałował, ale... Nie, nie utopiłem się. Yy, dobra. Mamy to dość chyba dobrze zabudowane. Yy, na kogo ty idziesz?
Na żółtego, szukam go właśnie.
Ale do ich bazy, czy, czy żeby go zabić?
Nie wiem, widziałem go gdzieś obok siebie tutaj. Czekaj chwilę.
A gdzie ty jesteś? Bo ja jestem na dachu przy naszych... przy wyjściu od nas, o.
To ja byłem naprzeciwko tego.
Mm, czekaj, kto w ogóle został? My i żółci.
Mhm.
Nie wiem, czy nie byłoby mądrym pomysłem po prostu się wpierdzielić jak do siebie, rozwalić im wyro i ewentualnie po prostu się z nimi tłuc.
Właśnie to staram się zrobić, tylko że jestem głupi i poszedłem bez niczego właściwie. Ale widzę, że tu... Żółty jest? Jest Trabu i Wabu, to są jakieś celowe takie, wiesz, zagrania.
W sensie?
Nick ten sam praktycznie.
A. No, no gramy na dwójkach, więc no tutaj raczej się nie gra chyba z randomami.
Ale że nick taki sam to...
Widziałem lecącego fireballa! Dasz radę?
Wracam, gnoju! Zrzucili mnie, ale wracam, złapałem się wody.
Yy, widzą to, zaraz cię odetną.
Jesteś pewien taki?
Gdzie ty jesteś?
No właśnie.
Czekaj, gdzie ty? O, już cię widzę!
Uhuhuhu, nie ma, cwaniaczku!
A, widzę, co ty zrobiłeś! Ja... Żebym miał teraz fireballa, ale bym go zrzucił. Ja pierniczę, czekaj. Yy...
Nie ma!
Wytrzymaj, ja biegnę kupić fire...
Szlak!
Spadłeś?
Ta, trzy fireballe zmarnowali na mnie.
Właśnie ja chciałem kupić i zrzucić jego fireballem. I tak spróbuję to zrobić, ale... To powinno być dużo żelaza. O, no nie, nie dużo, ale wystarczająco. Yy...
Aż se chrupka zjem.
Fireball.
Ała.
A, czyli jednak żarłeś na początku.
Nie żarłem!
Okej, smacznego, smacznego. Możecie napisać w komentarzu Grizowi smacznych chrupków, czy, czy coś.
No, dziękuję.
Zrzuciłem jednego! <laughs>
Dobrze.
O, czekaj, te diamenty to ja miałem, czy to jego? Yy, dobra.
Jak działało to coś, bo czy było coś, czym się rzucało i to tworzyło wełnę jakby.
Yy, jajko.
To było jajko? Bridge egg, faktycznie, dobra.
To było jajko. Ale to jest chyba za emeraldy.
Wiem.
Myślisz, że jest sens? Mm, dobra. Ja nam kupuję Maniak Minera, żebyśmy <laughs> mieli do narzędzi, żebyśmy szybciej im rozwalali wszystko. Yy,
Ty, mam kontrę na nich. Stary, gąbka.
jaką? Co?
Gąbka.
O ja pierdzielę. Za co jest?
Za złoto. Mam szesnaście gąbek.
Też idę kupić gąbki. Yy, dobra, czek- poczekaj na mnie. Nie, nie ten handlarz tu. Yy, bloki. Gdzie jest gąbka? W czym?
W utility, tam gdzie te emeraldy.
Utilities. Dobra, widzę. Yy, kupiłem osiem.
Dobra, yy, kilo, kilo, kilo.
Mam też, mam, ja mam kill off i ten, i nożyczki.
Wszystko masz?
Yy, jeszcze firebola kup, bo mi nie starczyło żelaza.
Ty, idą do nas, idą do nas, są u nas.
Jeden jest u, u nas. Dasz mu radę?
Dasz radę czy nie?
Tak! Próbuję. Nie wyliczyłem za bardzo wełniaka.
Nic nie widzę.
O, szlak.
Zabudowałem im gąbką całą wodę.
Im?
Im. Całą wodę.
Nam też zabudowali.
Klep go.
Staram się!
Klep go, stary, zabiłem im tego. Zabiłem u nich jednego.
Mam go.
Nice. Obsydian mają, stary.
Co?
Obsydianem łóżko zabudowane.
Jezus Maria.
Ile się to kopie? No co jest? Nie, im, im, d, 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 spadaj, spadaj, spadaj. Spadł. Ja też spadnę. A jednak nie. Zabiłem ich obydwu, ale muszę uciekać. Dobra, ogólnie to z nimi wygramy. Ogólnie z nimi wygramy, ale potrzebuję... O, zrzucili mnie! Zrzucili mnie, dobra, nie. Mm. Dobra, powiem ci tak, da się to zrobić. Da się to zrobić.
Mówisz?
Potrzebujemy naprawdę dorąbanych kilofów.
Dobra, dobra. To jest do zrobienia.
Yy. Tak, to jest do zrobienia. Mamy wodę, czy nie?
Nie, wodę nam spuścili.
Całą?
W kiblu. Ta, gąbką.
Yy, item shop, woda. Potrzebuję jeszcze wełny i ją naprawiam. Ty masz w razie co gąbkę?
Mhm.
Dobra. Mm. To wiesz, co ja zrobię? Mm, tobie to tak, tak, tak.
Dobra, oni starają się teraz tam odbudować czym mogą. Mam plan, co zrobię.
Tak, tak. Ja teraz zabuduję to tak, żeby nie mogli gąbką tego tak, w tak prosty sposób zrobić. O. Mm. Przyszedł do nas.
O, już?
Yy, nie wiem, co on chciał zrobić. Mam ogólnie diamentowy kill-off jeszcze z y, mocnymi ulepszeniami. Z efficiency trójką i jeszcze efekt haste. Więc jak tylko się do nich dostanę, stary, to jest po nich. To jest ewidentnie po nich. Potrzebuję... Masz jeden emerald? Szybko! Wodę nam zniszczyli.
Yy, si, rzucam ci.
Yy, broń wody, broń, broń, broń łóżka, broń łóżka, broń łóżka. No, co jest?
O Boże, blokowanie się o kąty w tym trybie.
Yy, kup się, no. Miecz mi się nie chciał kupić, dobra. Yy, wiesz co, nie wiem, czy jest... Bijesz go?
Gdzie, gdzie, gdzie? Za zabudował się. A ja utknąłem w kącie znowu.
A ja go zabiłem.
O, dobra. To nic, nic, nic nie pozostało jak szarża na nich.
Yy, dobra, wiesz co, nie ma co. Tak, yy...
Przygotować się dobrze i lecieć.
Tak, tak, do, dokładnie. Ja mam bardzo mocny kill-off, więc to jest generalnie do zrobienia.
Mm, dwa, trzy... Dobra, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra. Mm. Wiesz co jeszcze? Czekaj, czekaj, czekaj. Yy, złote jabłka, złote jabłka, złote jabłka.
Hmm? No.
Yy, jabłuszko. Kupiłem sobie trzy. Dobra. Mm.
Ja mam dziesięć. Masz połowę.
O, dobra, nie, nie trzeba było, ale dziękuję. Mam dziewięć aż teraz, to czekaj, aż ci z dwa jeszcze podrzucę. Yy, dobra, idziemy na nich, dawaj. Yy, masz może to jajko?
Nie, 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 to było na emeraldy. Kurde, no! Utknąłem w kącie.
Emer...
Nie mogę się ruszyć.
Idzie do nas.
Dobra, widzę go. Gdzie? Gdzie?
Wyratował się, wyratował.
Tylko że co mu to da?
Nie wiem. Co jest?
Wyratował się znowu. Dobra.
A on ma drewniany miecz, gościu, z kim do, z czym do ludu?
No znowu utknąłem w cholernym kącie!
On to chyba celowo robi, wiesz?
Nie mogę nic zrobić? O.
Co on robi?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Dobra, yy, idziemy, po prostu idziemy. Bo zauważ, że ich bijemy jak chcemy. Mm, <laughs> oni wodę odbudowali? Nie chyba. Nie, nie odbudowali wody nawet. Ty idziesz za mną? Idziesz.
Tak, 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 tak.
Czekaj, to jak to się szło? Tu.
Tędy.
Tędy i tu jest most, dobra. Yy, na pewno...
No, most też po lewej. Tu jest też most, tu jest też most.
Przejdziemy do nich? Dobra. Na pewno przed walką trzeba zjeść jabłuszko, bo to regeneracja i więcej H P ogólnie.
Dobra.
Zjadłeś?
Mhm.
On cię próbuje podkopać, uważaj!
Wiem! Dobra.
O, dostałem strzała! Nie, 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 nie!
On też, on też.
A ja nie żyję. A masz kilof?
Nie, muszę czekać na ciebie, dawaj tu szybko.
Ja nie żyję! A łóżko nam rozwalili!
Ale ja ja... O, szlak.
Stary, łóżko nam przecież rozwalili już dawno. No nic, lipa, ale było blisko, było blisko.
A, szlak.
Szczerze, gdyby mnie nie zrzucił, to byśmy to wygrali.
No.
Gdyby mnie nie zrzucił. Dobra, no, no nie udało się, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to łapeczka w górę, wpadnijcie na Instagram do Griza, macie wszystko w opisie i w karcie. Trzymajcie się, na razie i cześć. Hej!